Jesteśmy z SzacunTV i rozmawiamy z...
Stanisławem Witczakiem.
I powiedz mi, Stasiu, co tutaj robisz?
No my akurat tutaj z kolegami jesteśmy na dziale poligraficznym. Dzisiaj mamy karuzelę sitodrukową. No ogólnie drukujemy torby z takimi nadrukami. No.
A co cię skłoniło do tego, żeby wybrać ten zawód?
No przede wszystkim u nas to jest takie rodzinne. Większość rodziny jest po właśnie szkołach poligraficznych, moi rodzice na przykład. No i gdzieś tam zaczerpnąłem gdzieś tam tą chęć nauczenia się tego od nich.
Okej, no to dzięki. Jesteśmy teraz przy stanowisku operatora procesów introligatorskich. Jak się nazywasz?
Patrycja Nowicka.
I czym ty się tutaj w zasadzie zajmujesz?
Wszystkim tym, czym się zajmuje jakby osoba po zadrukowanych arkuszach, po zadrukowaniu książki, czyli szyciem, tutaj na przykład szycie drutem, złamywanie, tutaj było zmywanie w szkole, już to mamy gotowy półprodukt i tutaj na stanowisku obok jest przycinanie, żeby nie było spadów, które musieli uwzględnić graficy.
Okej, a skąd czerpiesz inspirację do dalszego działania w tym zawodzie?
No, lubiłam zawsze rzeczy manualne, to pracownia szkolna mi bardzo ułatwia pracę i ogólnie jakby hobby załapana, więc wydaje mi się, że to jest wystarczający argument.
Okej, dzięki.